Cześć, witaj. Dzisiaj pokażę Ci, jak przestać obserwować wszystkich na Facebooku. To działa w ten sam sposób, niezależnie od tego, czy masz iPhone A, iPada czy dowolny smartfon. Jeśli chcesz przestać obserwować wiele osób naraz, pokażę Ci najprostszy sposób, jak to zrobić. Wchodzimy do aplikacji Facebook. Następnie klikamy ikonę profilu na dole po prawej stronie. Teraz klikamy ikonę ustawień, czyli koło zębate w prawym górnym rogu. Przewijamy trochę w górę i wybieramy preferencje treści. Następnie klikamy Przestań obserwować, czyli Unfollow. Po kliknięciu zobaczymy wszystkich ludzi i wszystkie strony, które aktualnie obserwujemy. Klikając niebieski przycisk Przestań obserwować, możemy łatwo przestać obserwować daną osobę lub stronę. To wszystko. Jeśli masz jakiekolwiek pytanie, problem lub wątpliwość, zostaw komentarz. Do zobaczenia. Dziękuję.